Jest Steward.
Cześć.
Jak się trzymasz?
Bywało lepiej.
Dziwnie go słychać.
Widać po mnie.
To co się stało?
Potrzebuję z kimś pogadać.
No.
Najpierw obejrzyj.
To można było zobaczyć dziś w telewizji. Przy okazji. Chyba nawet przystanąłem przy tym i oglądałem.
Witam, nazywam się Arif Iqbal, a to jest WNS News. Temat dnia. Rutynowa kontrola drogowa naprowadziła NCPD na trop niebezpiecznego porywacza i mordercy. Do incydentu doszło na skrzyżowaniu 7 i 15 Alei. Przedstawiamy nagranie z policyjnych kamer.
10:38, powtarzam, 10:38. Rejestracja 2AA 6244. Opuszczamy pojazd.
Odbiór.
Wyłaź już! Ręce do góry!
Spokojnie, panie władzo. Bez nerwów.
Zamknij się! O kurwa! Centrala! 10:53, 10:54. Powtarzam, 10:53, 10:54.
Chłopiec z nagrania to Levar Martinez, lat 17. Rodzice zgłosili jego zaginięcie ponad miesiąc temu. Niestety Lewara nie można było już uratować. Jego organizm nie wytrzymał ostrego wstrząsu septycznego. Sekcja zwłok wykazała, że nastolatkowi podawano bardzo wysokie dawki hormonów, sterydów anabolicznych, a także stymulantów. W samochodzie, którego właścicielem jest Anthony Harris, znaleziono przedmioty bądź materiał genetyczny należący do 7 innych zaginionych nastolatków. Niestety ich dalszy los pozostaje nieznany. Choć Piotruś Pan, jak ochrzciły go niektóre media, przeżył postrzał, dotychczas nie odzyskał przytomności. Jego przesłuchanie jest więc niemożliwe.
Ten Piotruś Pan to jakieś twoje stare śledztwo?
Będziemy informować o dalszym rozwoju wypadków, a teraz przerwa na
Znałeś go?
Nigdy wcześniej o nim nie słyszałem.
reklamę.
O co chodzi, skoro go złapali?
Mój siostrzeniec, Randy, zaginął jakiś czas temu. A ten chłopak na nagraniu miał na sobie jego buty.
O kurwa. Powiesz coś więcej o tym zaginięciu?
Ja i siostra nie za bardzo się dogadujemy. Nawet nie znam szczegółów. Żałuję, że nie było mnie przy niej, kiedy tego najbardziej potrzebowała.
I co, pewnie bali się, że podejdziesz do sprawy zbyt emocjonalnie i odsunęli cię.
Zakazano mi zbliżać się do czegokolwiek związanego ze sprawą. A śledztwo prowadzi Gonaga, dupek i leń. I jak na razie gówno zrobił.
Ja bym tego nie odpuścił.
Wiem. I właśnie dlatego chcę cię prosić o pomoc.
To co dokładnie mamy zrobić?
Przesłuchać go nie mogę, bo gość jest warzywem. Ale mogę obejrzeć jego sny.
Czekaj. Sny?
Jest taka metoda. Chodź, powiem ci po drodze. To eksperymentalna metoda, ale już przyniosła pewne efekty. Zapisuje się sny tak, że można je odtworzyć jako braindance.
Masz dostęp do tych snów?
Jeszcze nie. Ale mają je w laboratorium, do którego idziemy.
Okej, zobaczymy. O, czy mi się wydawało, czy to ubranie się na niej albo zmieniło, albo wczytało. <clears throat> Dobra, nieważne. Przechodzimy na czerwonym świetle, River.
Jesteś umówiony?
Nie zupełnie. Wejdziemy tam razem, ale nie głównymi drzwiami.
Sugerujesz złamanie prawa.
Znajdziemy inne wejście i szybko wyjdziemy. Nigdy tu nie byłem, więc musisz mi pomóc.
No dobra. Włamujemy się do szpitala. Czemu nie? W sumie do laboratorium. No, River, pospiesz się trochę, come on.
Dobra. W środku nikogo nie będzie. Mają tu audyt i lab stoi pusty. Nawet nie musimy być cicho.
Jak chcemy znaleźć ten braindance?
Szukamy pokoju, w którym medytują sny dzieciaków dotkniętych autyzmem. Aha, pamiętaj. Prawdziwe nazwisko Piotrusia Pana to Antony Harris.
Aha.
Mhm.
W tym pomieszczeniu na pewno nie trzymają braindance.
Patrzcie na to. Wygląda znajomo?
Zamknięte. Nie wejdę.
Ja też nie najwyraźniej. A, kible. <laughs> Nice.
Mam jakąś drzazgę, ale nie zapisaną. Szukamy dalej.
Mogę sobie go włączyć. Leksze 91. I 91%, ta, super. Aha. Aha. Aha.
Tylko puste opakowanie po Braindance'ie.
Gdzie były te dokumenty? Już tu się... O proszę, dzień dobry. Co my tu mamy?
To stacja do edycji Braindance'u. Znasz się na tym?
Trochę.
Znaczy wiem, gdzie to było faktycznie, ale chyba trzeba się przetarabanić przez to wszystko.
Ej, River! To chyba tutaj!
Masz coś?
Jeszcze nie.
Anthony Harris. Spróbujmy w tych szufladach.
River? A jakiś cieć nie mógł cię tu po prostu wpuścić?
Nie mogę ryzykować donosu, że niucham w nie swojej sprawie.
River?
Ja Wen.
Co ty tu robisz? Przecież wylali cię z policji.
Jedynie zawiesili.
A ty to kto?
Wzywam policję!
Czekaj, wysłuchaj mnie najpierw.
Prawdziwą! Naprawdę, River? Nie dość ci kłopotów?
Piotruś Pan porwał mojego siostrzeńca.
Przykro mi, naprawdę. Ale trzymamy tu materiał dowodowy i mamy ścisłe przepisy.
Jakie przepisy? Tu chodzi o życie jego siostrzeńca. Życie dziecka.
Policja już zajmuje się tą sprawą. Idźcie! Wynoście się, no już!
Słuchaj, współpracujesz z gliniarzami, więc wiesz, jak jest w tym mieście. Dostaną od ciebie analizy i nic z tym nie zrobią.
Właśnie przez takie myślenie żyjemy w mieście bezprawia.
Bezprawia. Pamiętasz swój pierwszy egzamin na studiach medycznych? Wiesz, ten, w którym tak świetnie ci poszło. Na pewno pamiętasz. W toalecie wybuchł pożar i wszystkich ewakuowali. Na 2 godziny.
Nie wierzę, że rzuciłeś mi to w twarz. Nie chcę was tu nigdy widzieć. Szczególnie ciebie.
Jeszcze go dobrze nie poznałeś, co? To drań.
Przyjaźnimy się z Riverem. Nigdy dotąd mnie nie zawiódł.
Ja też myślałam, że się przyjaźnimy.
I dlatego odmówiłaś mu pomocy?
Gdzie jest Braindance Harrisa?
On nie śni.
Czekaj, jak to?
Pocisk uszkodził korę mózgową. Jedyne, co mamy, to kakofonia wrażeń.
Chcę...
Próbuj stymulacji audiowizualnej.
On nie jest w spektrum.
Ulubiony film albo piosenka pozwalają dotrzeć do autystycznych dzieci. Może warto spróbować.
Wiem, że tu też chodzi o pobudzenie podwzgórza i wyprodukowanie hormonu. Ale Harris nie jest dzieckiem. Nigdy nie stosowałam tej metody na dorosłej osobie.
Spróbujmy tej metody.
Nawet nie znam jego preferencji.
Znajdę coś. Czy wtedy zgodzisz się spróbować?
Idźcie już. Otworzę wam frontowe drzwi.
Chodźmy, Vi. Wiem, od czego zaczniemy.
Okej. Mogę w ten sposób się przebiec i on z tego co pamiętam się teleportuje po prostu, gdy się ewakuujemy. To powiedział, że otworzono frontowe drzwi, ale z jakiegoś powodu i tak poprowadziło mnie przez ten własnoręcznie otwarte drzwi. No i jest tam. Mogłoby teleportować do tych drzwi, jak się oglądam, czy coś, nie wiem, no. Come on. Ech. Mam nadzieję, że to siedzenie chociaż jest wygodne.
Co cię gryzie?
Straciłeś odznakę. Dlaczego mi nie powiedziałeś?
Nie wiem.
Jesteś trochę głupi, wiesz?
No, wiem. Trudno przychodzi mi mówienie o tym, co mnie gryzie.
W porządku. Powiedz mi lepiej, gdzie teraz jedziemy.
Do Joss. Do matki Randiego. Joss myśli, że Randy po prostu zwiał z domu. Nie wspominaj jej na razie o porwaniu.
A co z ojcem Randiego?
Minęło już parę lat, odkąd dostał czapę. Wojna gangów.
O, czyli wzorowy rodzic.
Joss została sama z trójką dzieciaków, ale to twarda sztuka.
A dlaczego nie próbujemy znaleźć mieszkania Harrisa?
Domu. Wątpię, żeby trzymał porwanych w mieszkaniach. I próbujemy. Chcę znaleźć u Randiego jakieś połączenie z Harrisem.
Słaby trop.
Najlepszy, jaki mamy.
Nie boisz się, że Jawen doniesie na ciebie do przełożonych?
Przyjaźniliśmy się kiedyś, nie sądzę, żeby to zrobiła. No, nie mówiąc o tym, że też mam na nią haka. Nawet jeśli nie zamierzam go użyć.
Gdy przyjdzie co do czego, Jawen zgodzi się nam pomóc?
Tak, wszystkie nasze sprzeczki kończą się tak samo. Kiedyś przy piwie wszystko ci opowiem.
No to jak znajdziemy Randiego, jesteśmy umówieni na piwo.
Chętnie. Dobra, jesteśmy na miejscu. Trochę mnie tu nie było. Kiedyś przyjeżdżałem co weekend. Dawne dzieje.
Zmieniło się coś od ostatniego razu?
Takie miejsca się nie zmieniają.
Mogę za nim podążyć, czy... Niestety, okej. No wreszcie.
Zajebista okolica.
Idealnie do niej pasujesz. Boże, kocie.
River. Albo masz do mnie jakiś interes, albo wieści o Randy, bo inaczej byś się tu osobiście nie fatygował.
Joss, poznaj Vi.
No więc Vi, chodzi o Randiego?
No, ty miałeś to powiedzieć, więc...
Joss, nie wiem, jak mam to powiedzieć. Randy został porwany.
Porwany? Ale żyje, tak? River, mów do mnie!
Policja złapała porywacza. Dostał kulkę i leży w śpiączce pod nadzorem.
A gdzie jest Randy?
Szukamy go, Joss.
Tutaj.
Musimy przejrzeć rzeczy Randiego.
Po co?
Żeby znaleźć jakiś ślad. Zaufaj mi, Joss.
Tylko niczego nie zniszczcie. Randy nie lubi, kiedy się grzebie w jego rzeczach.
Chodź, Vi.
Dzieci bawią się przy przyczepie. Powiedz, żeby przyszły na kolację.
I co o tym myślisz?
Myślę, że dobrze się stało, że poznała prawdę o Randy.
Tam jest przyczepa. Miej oko na każdy detal.
Wujek River!
Cześć, Monique. Cześć, Dorian.
To twój kolega z pracy?
Przyjaciel.
Zostaniesz do jutra?
Zobaczymy. Mama czeka na was z kolacją.
No, czyń honory.
To stara przyczepa Joss. Randy ją zajął, jak kupiłem im nową.
Burdel jak u mnie za starych czasów.
No, dziwnego od 15-latek.
Przejrzaj śmieci, a ty się porozglądaj.
Okej.
Mam tu jakiś oldschoolowy kluczyk.
Raczej nie tego szukamy.
Okej.
Dragi?
Szkoda gadać.
To wina społeczeństwa.
<laughs> Pewnie.
Tainted Overlord.
Jego ulubiona kapela.
Dobrze go znasz.
Na każde urodziny wysyłam mu jakiś album.
Jakaś gra. Ma kod nadania.
Kurczę. Widać jeszcze stare sznyty, jak mierzyliśmy wzrost dzieciaków.
Wygląda na drogi sprzęt. Randy miał pieniądze?
Chyba żartujesz. Randy nie mógłby sobie pozwolić na taki sprzęt. To drogi komputer. Zobaczyłbym, co ma w środku, ale nie znam hasła. Dasz radę je jakoś złamać?
Jasne, spróbuję.
Okej, gdzie to mamy? <clears throat> Easy peasy lemon squeezy.
Proszę.
Pomóż mi to przejrzeć, co?
Okej. Aha.
Natalie musiała być jedyną osobą, której Randy ufał.
Możemy zobaczyć tę stronę z linku?
Po kolei. Anthony.
River, czy ty kurwa widzisz to, co ja?
Nie, nie wierzę. Dlaczego Randy miałby to zrobić?
Oni się nie tylko umówili, ale wygląda na to, że Randy cieszył się na spotkanie jak na wycieczkę do Luna Parku.
Ja pierdolę. Ten skurwiel namieszał mu w głowie. Koleś podszedł Randy'ego jak zawodowiec.
Ustalił tożsamość Randy'ego i wysłał mu grę w prezencie.
To ta sama, którą znalazłeś w szufladzie.
Z kodu nadania wynika, że Kutas wysłał ją na Badlandach. Strasznie empatyczny człowiek z tego Antoniego, co nie?
W takim wozie złapali Harrisa.
Blokada ulic? Kurczę, ja pamiętam ten dzień, River. Mieszka niedaleko starej szkoły, zanotuj to.
Coś jest niepokojącego w tej kreskówce. Aż mam gęsią skórkę.
No dobra, to co?
Jest jakiś link. To chyba ten, o którym pisał Randy.
Zobaczymy.
Co tam trzeba było zrobić? Gdzieś trzeba było kliknąć. Jeszcze raz. Ten czerwony z sylwetkami ludzi, okej.
Ukryta strona Anthony'ego Harrisa.
Kurwa, aż ciarki przechodzą. Ej, patrz.
Tu był jakiś plik.
Niestety usunięty, ale została nazwa.
To jest to, czego szukaliśmy dla Javenvi. Mamy to.
Randy musiał go ściągnąć ze strony.
Ale rozumiesz, co to znaczy? To może być klucz do umysłu Harrisa.
Oby.
Hej, może jak użyjesz jakiejś netrunnerskiej magii, to coś jeszcze wyjdzie.
Mogę spróbować namierzyć IP Antoniego.
No okej, no to nie wygląda szczególnie trudne. Chyba.
Mam, ale wiele więcej nie zdziałam.
Dzięki.
Kreskówka, River. To może być to, czego szukaliśmy. Wyślij ją do Javen. Pamiętasz, co mówiłeś? Może skłoni Harrisa do śnienia.
Wysyłam od razu. Okej, napisała, że odezwie się rano. I że jestem draniem. Chodźmy coś zjeść.
No.
Słuchaj, nie straszmy za bardzo, Joss. Jesteśmy na tropie i jutro będziemy wiedzieć więcej. Tyle wystarczy.
Skoro tak mówisz. Jak na takie totalne zadupie, to całkiem sympatycznie tutaj jest urządzone. W miarę możliwości.
Dorian, proszę.
Ale to naprawdę smakuje jak smarki.
Skąd wiesz, jak smakują smarki?
Kończyliśmy, Joss.
Zjadłyście? To do łóżek, spać.
Wujek, zostało dla ciebie.
Dzięki, Monique.
Powiedzcie, że coś macie.
Jutro dowiemy się więcej.
Przesłałem materiał do laboratorium. Jest duża szansa, że rano się dowiemy, gdzie jest Randy.
Kiedy ostatnio coś jadłeś?
Wczoraj.
To jedz. Ja nie jestem głodna.
Dzięki, może później.
Żyj, Rivers, bo mi zdechniesz gdzieś na misji SO.
River! Powiedz mi, ale tak szczerze, znajdziesz go?
River to świetny śledczy. Na pewno go znajdzie.
Nie poddam się, Joss.
Joss, czy Vi może się przespać do jutra w przyczepie Randiego?
Tak, tak.
Zostaniesz, prawda? Musisz mi pomóc doprowadzić tę sprawę do końca.
Zostanę.
Dasz sobie tam radę?
Jasne. Za chwilę pójdę się położyć. Trzymaj się, Joss.